Witam się z Wami bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale, tym razem w vlogu czytelniczym. Bardzo długo nic nie nagrywałam i przyznam szczerze, że strasznie się z tego nagrywania wybiłam i stwierdziłam, że właśnie vlog czytelniczy to będzie coś takiego, co trochę mi się pomoże z powrotem do tego wdrożyć. Ale ostatnimi czasy dużo pracuję i dużo też robię rzeczy na studia i jakoś tak to czytanie i nagrywanie zeszło na drugi plan. Tak więc jeżeli chodzi o książki, które aktualnie czytam, to nie mam Wam jakoś super dużo do opowiedzenia, ale to, na czym na pewno będę się teraz skupiała, to są Bestie Zagłady. Jest to drugi tom Drapieżnych Bestii. Ja tam tę książkę swego czasu recenzowałam dla Was na Instagramie, także jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, to tam Was odsyłam. Ale mówiąc pokrótce, tamta książka bardzo mnie zaskoczyła, ponieważ nie oczekiwałam od niej dokładnie nic, a mimo wszystko bardzo dobrze się na niej bawiłam i generalnie uważam ją za taką bardzo porządną fantastykę młodzieżową. No i co ważne, mamy tutaj w tej serii inspirację mitologią afrykańską, co uważam za bardzo oryginalne. Jeżeli chodzi o ten drugi tom, to ja jestem aktualnie na stronie 58, więc jeszcze jakoś super dużo nie przeczytałam i przyznam szczerze, że na razie trochę nie wiem, co się w tej książce dzieje. To znaczy zorientowałam się, że ja wielu rzeczy nie pamiętam z tego pierwszego tomu i podejrzewam, że jest to spowodowane tym, że ja tę książkę przeczytałam bardzo szybko, bo przeczytałam ją chyba w przeciągu półtorej dnia, a ja mam tak, że jak jakąś książkę pochłonę bardzo szybko, to potem niewiele z niej pamiętam. Tak więc czytając te Bestie Zagłady, co jakiś czas mam taki moment, że aha, faktycznie coś takiego było w pierwszym tomie, ale nie wydaje mi się, żeby to było tutaj stricte wina tej książki, po prostu ja jakoś dobrze sobie tej książki nie zapamiętałam. My w tej serii śledzimy losy Kofi i Ekona i oni na początku tej książki są rozdzieleni. Kofi trafia do jakiegoś bardzo dziwnego miejsca, w której nie do końca wiadomo, co tak właściwie od niej chcą i co ona tam robi. Za to Ekon jest w tym momencie razem z babcią Kofi, jeżeli dobrze to rozumiem. No i też on w sumie nie do końca wie, co ona od niego chce. Także jak widzicie, jesteśmy trochę w takim momencie, że wszystko jest nie do końca jasne. No ale też jesteśmy dopiero na samym początku, także ja tutaj liczę, że bardzo szybko się w to wdrożę i bardzo szybko się w to z powrotem zaangażuję. Na pewno będę chciała tę książkę jakoś na dniach skończyć, żeby ją właśnie dla Was zrecenzować, także możecie się tutaj bardzo szybko spodziewać jakichś nowych przemyśleń. No i też mam taki bardzo ambitny plan na najbliższe dni i jest to przeczytać trochę Małego Życia.
Jeżeli chodzi o Małe życie, to moje czytanie tej książki to będzie taki trochę mini eksperyment, ponieważ ja o Małym życiu słyszałam bardzo, bardzo dużo. Słyszałam przede wszystkim bardzo dużo opinii pozytywnych. Wielu ludzi mówi, że jest to książka ich życia, wielu ludzi tę książkę bardzo chwali, ale też w ostatnim czasie usłyszałam sporo negatywnych rzeczy na temat Małego życia. I to między innymi od moich znajomych. Tak więc na ten moment jestem bardzo do Małego życia nastawiona sceptycznie, ale stwierdziłam, że skoro już wszyscy o tym małym życiu mówią, no to ja też się chcę przekonać. Chcę się po prostu przekonać, jaki będzie mój odbiór tej książki. Nie ukrywam, że słuchając tych negatywnych opinii trochę już wiem, czego mogę się spodziewać i wiem, że mogę się spodziewać bardzo ciężkich tematów tutaj, ale za to przeczytałam sobie już, słuchajcie, 18 stron i ta książka nie jest jakoś bardzo ciężko napisana, to znaczy tutaj styl nie wydaje się jakiś bardzo trudny, także wydaje mi się to realne, żeby w najbliższych tygodniach trochę sobie tej książki przeczytać. Jeżeli chodzi o to, o czym ta książka w ogóle jest, to na ten moment wiem tyle, że mamy tutaj czwórkę głównych bohaterów, którzy niejako wchodzą w dorosłość. Właśnie sobie czytam tutaj z tyłu na okładce, że oni dopiero co skończyli studia. I mamy tutaj Willema, aspirującego aktora, JB'ego, w ten sposób to się odmienia, utalentowanego malarza, Malcolma, sfrustrowanego architekta i tajemniczego i wycofanego Juda. Myślę, że na ten moment żadnych więcej przemyśleń nie mam. Jak tylko coś więcej przeczytam i jak tylko będę miała Wam coś więcej do powiedzenia, to będę się do Was odzywać. Przychodzę opowiedzieć Wam trochę o drapieżnych bestiach, to znaczy o bestiach zagłady, o drugim tomie Drapieżnych Bestii. Minął jakiś tydzień ostatniego update'u i ja od tej pory te Bestie zagłady skończyłam. I muszę przyznać, że trochę się zawiodłam, szczególnie biorąc pod uwagę, że ten pierwszy tom naprawdę mi się podobał i czekałam na ten drugi tom. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do fabuły, bo w poprzednim update'cie właściwie nie za wiele Wam powiedziałam. W tym tomie nasi główni bohaterowie, czyli Ekon i Kofi, są ponownie rozdzieleni.
I właściwie całym ich celem w tym tomie jest ponownie się odnaleźć. To znaczy bardziej Ekon szuka Kofi, a Kofi w tym czasie ona trafia do takiego ośrodka, w którym pewien mężczyzna zbiera Dajara. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, ale ja sobie to tak po prostu w mojej głowie czytam. Dajara to są po prostu istoty, które mają moce. I on wszystkie te Dajara zbiera w jednym ośrodku i robi to wbrew ich woli. Tak samo zresztą było z Kofi. I ona wraz z kilkoma osobami, które tam w tamtym ośrodku poznaje, postanawia zrobić taki, wiecie, pucz, zbuntować się i z tamtego ośrodka uciec. No a Ekon w tym czasie szuka Kofi, on szuka jej razem z jej babką i oni w pewnym momencie natrafiają na przemytników przypraw. No i gdzieś tam razem z tymi przemytnikami przypraw sobie podróżują, aby właśnie zbliżyć się do Kofi. I tutaj nadal podobał mi się bardzo świat przedstawiony i bardzo lubię te afrykańskie inspiracje, ale wydaje mi się, że ten tom był bardziej takim zbiorem przypadkowych questów. Miałam takie wrażenie, jakbym obserwowała takie side questy tych bohaterów i oni po prostu tutaj pewne rzeczy robili, ale nie do końca wiedziałam, jak to wszystko doprowadza ich do jakiegoś ich głównego, dużego celu. Przyznam też szczerze, że ja nie do końca wiem, jaki jest ten ich cel. Mam wrażenie, że nie mamy tutaj dobrze zarysowanego tego, do czego nasi bohaterowie dążą. I przez lwią część tej książki mnie nie do końca interesowało to, co oni robią. I tutaj szczególnie nie interesował mnie wątek Kofi. Nie zaangażowałam się do końca w to, co tam się działo. Wątek Ekona interesował mnie trochę bardziej. Polubiłam tą ekipę, z którą on podróżował. Ja w ogóle lubię ten taki wątek ekipy, więc właśnie ta perspektywa Ekona jakoś tam bardziej do mnie trafiała. W ogólnym rozrachunku, też mając na uwadze zakończenie, uważam, że dużo rzeczy się w tym tomie działo, a większość z nich finalnie nie miała znaczenia. Samo zakończenie też było pospieszone, bo ono się właściwie wydarza na ostatnich 20-30 stronach, gdzie przez całą książkę dostajemy gdzieś tam tyle wąteczków, które można by jakoś wyrzucić albo skrócić i po prostu dać więcej miejsca temu zakończeniu. Nie wspomniałam jeszcze, że na przestrzeni całej książki dostajemy też rozdziały z perspektywy matki Kofi i te rozdziały były naprawdę ciekawe. To była raczej prosta historia i to nie było nic odkrywczego, ale Ja polubiłam tę historię i dobrze mi się ją śledziło. Dla mnie to są 3 gwiazdki na 5. Na pewno będę czytała kolejny tom, ponieważ jednak po 2 tomach już się w tę historię zaangażowałam i musiałoby mi się naprawdę ten tom nie podobać, żebym po prostu nie chciała się dowiedzieć, co będzie dalej. Jeszcze szybciutko, jeżeli chodzi o Małe życie, to przeczytałam od ostatniego update'u jakieś 50 stron i tam się wszystko bardzo powoli rozkręca, także na ten moment nie mam właściwie żadnych przemyśleń, może tylko takie, że już zaczynam zauważać to porównanie do Wierzyliśmy jak nikt, ponieważ w Małym życiu również bardzo dużo miejsca poświęca się sztuce i już widzę tam potencjał na to, aby jeden wątek rozwiązał się podobnie, jak w Wierzyliśmy jak nikt. Nie wiem, czy faktycznie tak będzie, ale no, już gdzieś tam czytając, nawet gdybym nie wiedziała, że ludzie te książki porównują, to na pewno bym te dwa wątki ze sobą skojarzyła. To tyle ode mnie i widzimy się w kolejnym update'cie. Przychodzę tutaj zakończyć tego vloga, nadal walczę z chorobą, chociaż nie wiem tak właściwie, czy mówiłam Wam w tym vlogu, że jestem chora, ale jestem chora, jak możecie słyszeć po moim głosie, nie mówię jeszcze najlepiej. I w sumie nie mam Wam jakoś super dużo do powiedzenia. Choroba niby sprzyja czytaniu, ale ja czytam cały czas Małe życie, bo uparłam się na to Małe życie i chcę po prostu je skończyć. Ale to jest książka, którą się czyta strasznie powoli. Tutaj jest mnóstwo takich ścian tekstu. Nawet jak sobie otwieram na losowej stronie, to widzicie, że tutaj dialogów zbyt wiele nie ma. I to, co na pewno mi się w mojej głowie urodziło podczas czytania, to jest to, że bardzo mi się podoba styl pisania tej autorki i bardzo mi się podoba forma tej książki. Ja uwielbiam, kiedy mamy nieco zaburzoną chronologię i bardzo mi się podoba to, jak tutaj nam są te wydarzenia opowiadane. Bardzo mi się podoba ta zaburzona chronologia plus właśnie te wiele perspektyw, które dostajemy. I generalnie bardzo doceniam formę tej książki i na ten moment to jest na pewno jej najmocniejszy element. Jeżeli chodzi o fabułę i o te wszystkie rzeczy, do których wiele osób ma zarzuty i które wiele osób w tej książce nie lubi, to znaczy natłok złych rzeczy, jakie dzieje się głównym bohaterom, to już się tutaj zaczynają pewne rzeczy, ale ja na ten moment nie mam jeszcze żadnej opinii na ten temat, czy to jest za dużo, czy to jest okej.
I myślę, że dopiero gdzieś tam dalej w książce będę mogła w ogóle cokolwiek o tym powiedzieć, bo na razie dopiero tak właściwie zaczynam, bo ja jestem na stronie 190, to jest jakaś 1/4 tej książki, no ale tak jak mówię, ja mam wrażenie, że czytam już tę książkę bardzo, bardzo długo i naprawdę bardzo wiele, naprawdę bardzo wiele informacji tutaj dostajemy. To jest na pewno taka książka, do której trzeba się skupić, żeby wszystko dobrze zrozumieć. I to jest wszystko, co chciałam Wam w tym vlogu przekazać. Trzymajcie kciuki, żebym wyzdrowiała, żebym nie dostawała napadów kaszlu podczas nagrywania dla Was filmów. Jak wszystko dobrze pójdzie, to kolejnego vloga możecie spodziewać się już niedługo, ponieważ planuję wyjazd, no i mam taki plan, żeby sobie podczas tego wyjazdu powlogować. A na ten moment ja już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!